Witam serdecznie po krótkiej przerwie i zaczynamy od nowości kinowych. Dzisiejszym moim gościem jest Wioletta Kozłowska z Multikina. Witaj serdecznie.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Tak trochę z, z taką y, przykrością i takim lekkim smutkiem, bo to twoja ostatnia wizyta w, w tym okresie wakacyjnym. Być może później się zobaczymy dopiero po wakacjach, więc dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, co przez te wakacje będzie działo się w Multikinie. Więc może zacznijmy od premier.
Jak najbardziej.
Co, co nowego?
Co nowego? To najnowsze w ramach premier tego tygodnia to, proszę Państwa, na ekranach kin gości druga odsłona przygód Misia Teda. Ted dwa to się ładnie nazywa. I proszę dla osób, które są nie w temacie, żeby tytuł nie zmylił, to nie jest film dla dzieci. Miś Ted jest zwykłym misiem, który żyje sobie wśród ludzi, jest jakby zwykłą postacią, zwykłą osobą i jest bardzo niegrzeczny, bardzo niesforny, bardzo niemoralny. No powiem, jest to idealny film na wakacje. O, tak to skomentuję.
Myślę, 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 że do, dobrze to określiłaś. Ja tylko dodam, że miś uroczy jest tylko i wyłącznie na plakacie.
Tak, tak.
Więc faktycznie, żeby to nikogo nie zmyliło, proszę nie zabierać na ten film małych pociech swoich dzieci.
Dzieci.
To jest film typowo dla dorosłych.
Film, tak, film dla dorosłych i to tak naprawdę już nawet po jednym piwie, tak można powiedzieć, <laughs> żeby wszystkie żarty móc zrozumieć, które podczas tego filmu są nam przekazywane. Zabawne jest czasami to, bo jest sobie są standy w kinie filmowe, no i właśnie um, jest stand Teda z misiem, gdzie można sobie zrobić fajnie zdjęcie, ale najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że tylko mogą dzieci sobie zrobić, ponieważ on jest na takiej wysokości, że dorosły już nie da rady, więc niestety zmyla to czasami dorosłych. Pod kątem, dla kogo jest ten film.
A oprócz premier, co jeszcze, co jeszcze zobaczymy w Multikinie? Co gracie w tej chwili?
Tak dzieląc dla dorosłych i dla dzieci, to no, kolejny tydzień grania Terminatora. I proszę Państwa, naprawdę ten Terminator jest dobry.
No właśnie wiem, widziałam i jestem w szoku, że nawet to kurczę, no nawet się udało obejrzeć i nie, nie byłam aż tak bardzo rozczarowana.
Jest tak. To proszę.
Całkiem dobry film.
To myślę, że teraz możemy się zamienić rolami, tak? I jak się pani podobał? <laughs>
Polecam, warto obejrzeć, szczególnie jak ktoś jest fanem Terminatorów, to ta część jakby nie, naprawdę nie, nie rozczarowuje.
Mi się też ter- ten Terminator bardzo podobał, a co jest fajne, to nie rozczarowuje też fanów serii. A pogodzenie tych dwóch e, światów, tak, a więc takiego zwykłego Liksińskiego, który przychodzi e, na film, który akurat w danym momencie jest grany, bo ma akurat ochotę na taki film, i na fanów serii, to no, nie jest rzeczą prostą, a naprawdę im się to udało. Poziom efektów specjalnych oraz już samej techniki w filmie poszedł już tak do przodu, że tak naprawdę tu już nie ma co się nawet zastanawiać nad efektami specjalnymi. One są już tak naturalne, my już je tak przyjmujemy, że uważamy je za coś oczywistego, a mm, rozczarowują nas tylko wtedy, kiedy ewidentnie widzimy, że jest to efekt specjalny. Nie dlatego na przykład, że jest niedobrany, czy jakaś inna jakość, tylko po prostu, że no, ale już człowiek do innej jakości jest właśnie przyzwyczajony.
Tak, tak.
Także to jest coś niesamowitego. Um, I takie filmy właśnie jak Terminator to jest, um, one kolejny raz podnoszą poprzeczkę dla kolejnych filmów, które się pokazują, czy to filmów akcji, czy katastroficznych. To San Andreas na przykład, który całkiem niedawno był pokazywany, no to już też mistrzostwo świata pod kątem, co można zrobić, tak naprawdę można zrobić wszystko już w kinie.
A, a co dla dzieci w takim razie?
Dla dzieci, proszę Państwa, jest przesympatyczna, przecudna, przewspaniała i te wszystkie prze, prze, które mówię, mówię z pełną świadomością, bo moim zdaniem jest to bajka, która weszła na ekrany w zeszłym tygodniu i w głowie się nie mieści. Um, to jest pozycja obowiązkowa, żeby pójść z dzieckiem na film. Ten film jest tak ciekawie zrobiony, jest tak mądry i dla dziecka fajnie przedstawia rzeczywistość i zarówno dla osób dorosłych. Ja troszeczkę mówiłam w zeszłym tygodniu też o tej bajerce, ale ta bajka po prostu przedstawia emocje, które rządzą nami ludźmi, tak? Emocje, które rządzą małym dzieckiem i jak te emocje się zmieniają wraz z wiekiem i pokazane jest, jak te same emocje, które już są dojrzałymi emocjami, czyli smutek, żal, wściekłość, takie rzeczy, jak rządzą naszymi rodzicami, jak te interakcje między nimi zachodzą.
Tak, tak, tak.
Bajka jest naprawdę przepiękna, tak? I, i bardzo mądra, dlatego zapraszam.
Bardzo. Też, też widziałam, więc też mogę potwierdzić. Mi się bardzo podobało takie spojrzenie na emocje dziecka, gdzie, gdzie dla dziecka wszystko jest takie czarno-białe, jak jest smutne, to jest smutne, jak jest złe, to jest złe, a później się okazuje w życiu, tak jak faktycznie ma to miejsce, że tych emocji potrafi być w jednym momencie bardzo wiele. I to myślę, że to jest tak fajnie pokazane.
Ale tak mądrze zrobiona bajka, bo tak jak rozmawialiśmy troszeczkę przed anteną właśnie, że te bajki, które są teraz naprawdę w kinach się pokazują, to zaczynają być naprawdę mądre bajki.
Bardzo. Tak, że chyba troszeczkę minął już ten czas, gdzie te bajki były takie głupkowate i, i naprawdę te dzieci śmiały się tylko i wyłącznie z tego, bo ktoś puścił bąka albo...
Albo uderzył w głowę, tak, jakimś przedmiotem.
Dokładnie.
To prawda, to prawda.
To tylko się cieszyć.
Jak najbardziej. I kolejna, proszę Państwa, obowiązkowa pozycja w te wakacje, a jak Państwo nie zdążą w wakacje, to po wakacjach.
Na początku sierpnia będzie premiera Małego Księcia. I jest to zrobione na bazie bajki. Są połączone dwie animacje. Jedna animacja to dotyczy głównej bohaterki, dziewczynki, która jest, ma poukładane całe swoje życie do osiemnastego roku życia, czy nawet i do pójścia na studia. Każdy dzień zaplanowany przez mamę, żeby była idealnym, super dorosłym. Tam jest taki niesamowity mm, tekst, tak patrząc, mówiąc, który mówi e, matka dziewczynki, która jest tak poukładana niesamowicie, tak genialna, tak po prostu zdolna. E, I ona mówi, jakim ty będziesz fantastycznym dorosłym. Tylko to jest jeszcze dziecko, prawda? I to dziecko poznaje sąsiada, dziadka, który właśnie otwiera ją na świat i otwiera ją na świat Małego Księcia. I tu jest połączenie tej animacji właśnie dziewczynka, która żyje swoim życiem, właśnie z animacją, z tymi postaciami, tymi rysunkami, które znamy z książki Małego Księcia. Także jest po prostu przepiękna. Ja widziałam dwie, dwa zwiastuny, pamiętam tego filmu i za każdym razem, jak widziałam, to proszę Państwa, gęsia skórka i po prostu szklane oczy, bo jest po prostu przepięknie zrobiony.
To co to dopiero będzie na filmie?
Nie wiem.
<laughs> Ale to w sierpniu.
To w sierpniu, to w sierpniu. Także to są takie właśnie dla dzieciaczków jak najbardziej rzeczy. W ogóle mamy w okresie wakacyjnym, że tak powiem, nie zwolniliśmy tempa pod kątem wydarzeń, które mają miejsce w Multikinie. Tutaj troszeczkę sobie właśnie popowiadamy pod kątem właśnie planów na całe wakacje, ale wydarzeń zarówno muzycznych, jak i kulturalnych, operowych, wystawowych naprawdę będzie bardzo, bardzo dużo. Także jak będą Państwo zmęczeni filmami, będą chcieli coś ciekawego obejrzeć pod kątem czy to właśnie muzycznym, czy już takiej sztuki wyższej, czy w ramach wystaw, to będziemy zapraszali Państwa bardzo serdecznie.
A teraz w najbliższym czasie też jeszcze wracając do, do samego filmu, zanim przejdziemy do koncertów, które też macie w planie, kino na obcasach, bo już czternastego lipca, więc to już najbliższy wtorek tak naprawdę, tuż po weekendzie i zapraszamy, bo wiem, że miejsc coraz mniej.
Mhm. Najbliższy wtorek, już bardzo mało miejsc, to prawda. Będziemy mieli pokaz przedpremierowy, jedyny pokaz przedpremierowy przed samą premierą Magic Mike X X L, czyli kolejna odsłona przygód przeprzystojnych Chippendalesów, tak można powiedzieć. Także no naprawdę dają tam radę, a kino na obcasach będzie naprawdę przesympatyczne, ponieważ bardzo dużo atrakcji dla pań zorganizowaliśmy, związanych właśnie z tematem filmu samym, łącznie z, też z pokazami barmańskimi, z pokazami tańca przystojnych panów, plus dużo, dużo nagród w ramach konkursów, także myślę, że panie będą się wyśmienicie bawiły.
Będzie się działo.
I dla przypomnienia, mężczyznom wstęp wzbroniony.
Jednak, bo już tak chciałam ostatnio powiedzieć, że panowie też mogą wejść, ale, ale nie, nie.
Nie, niestety nie. Czasami jest tak, że mężczyzna jakiś tam się zapodzieje nieopatrznie, ponieważ kobieta kupi bilet, a więc wszystko się zgadza i tak potem e, na przykład jakoś tak weszli razem z innymi naszymi widzami na inny film i czasami taki jeden rodzynek się znajdzie na sali, ale wtedy panie kolektywnie muszą wyrazić zgodę, czy ten pan może pozostać na sali i proszę mi uwierzyć, często nie wyrażają zgody.
Mhm. Zgodę. <laughs> Naprawdę? O ja.
Życie.
No życie. No ale co, no takie prawo kina na obcasach po prostu.
Tak. Tak, panie lubią bawić się często we własnym gronie i nie za bardzo chcą, żeby panowie w tym uczestniczyli.
No ja myślę, że to nie, nie zawsze jest po prostu czas na, na, na takie zabawy i jak się już wydarza, już jak ktoś się wybierze, to ma ochotę na tą chwilę właśnie taką typowo kobiecą.
Prawda? Jak najbardziej, ale czasami panowie, którzy się właśnie tak przez przypadek znajdą na kinie na obcasach, muszą e, zapłacić tak zwane frycowe i widziałam, jak pan śpiewał piosenkę, <laughs> drugi mówił wierszyk. I jak powiedział bądź zaśpiewał, tak panie wyraziły zgodę na to, żeby został na sali.
Ładnie musiał śpiewać.
<laughs> Przemilczmy ten fakt.
Ale został zaakceptowany.
<laughs> Został zaakceptowany, na sali został.
<laughs> Powiedz, Wioletto, jeszcze o koncertach, które, które w Multikinie się pojawią, bo, bo też troszeczkę ich będzie.
Mhm. Mamy taki cykl, ja to co jakiś czas Państwu o tym mówię, bo przychodzę i mówię o jednym konkretnym na przykład koncercie. Cykl się nazywa Back to Music Fest um, i przedstawiamy Państwu co miesiąc jeden bądź dwa koncerty z takiej naprawdę najwyższej półki. Pod kątem zarówno frekwencyjnym, tak patrząc, jakie ci artyści zdobyli uznanie na świecie i ile osób przychodzi na ich koncerty, ale jest tak różnorodna oferta pod kątem rodzaju muzyki, którą śpiewają, bo i mieliśmy na przykład Bruce'a Springsteena, mieliśmy Beyoncé, także no, dwa inne światy. Mieliśmy Take That, teraz proszę Państwa będzie szesnastego lipca, właśnie w następnym tygodniu, będzie One Direction, czyli też do całkowicie innej grupy adresowany, koncert z Londynu, bożyszcze nastolatek, to jest kariera niesamowita, to po prostu wystarczył um, angielski idol i po prostu bańka mydlana, która się roztoczyła nad tymi chłopakami, to jest coś niewiarygodnego, ale to też pokazuje, jak ten biznes muzyczny jest skonstruowany. W dobrym programie, w dobrym miejscu na świecie zaistnieć i tak naprawdę zmieniasz całkowicie swoje życie. A żeby było ciekawiej, to tak jak mówimy o całym tym cyklu, to szesnastego teraz w lipcu, jak mówiłam Państwu, One Direction, ale z kolei jedenastego sierpnia zwrot o sto osiemdziesiąt stopni, ponieważ mamy fantastyczny koncert Foo Fighters, a więc tu tych dwóch art, znaczy artystów, to są zespoły, ale nie można absolutnie porównać, nawet postawić obok siebie, żeby coś powiedzieć.
Porównać kompletnie.
Z kolei dwudziestego ósmego lipca będziemy mieli maraton koncertowy, będę, tak nazwaliśmy to maratonem koncertowym, ponieważ będą dwa koncerty, jeden po drugim, Pink, a więc też takie pomiędzy.
Też zupełnie tak, tak.
Także myślę, że każdy z Państwa znajdzie coś dla siebie, coś ciekawego, bo um, W kinie naprawdę koncerty bardzo fajnie się ogląda. Raz, że e, ogromny ekran, odpowiedni dźwięk, e, też układ, który jest siedzeń, tak, to amfite- w ramach, jak jest w amfiteatrze. No, jest to bardzo ciekawe, interesujące i fajnie się odbiera muzykę. Poza tym jest e, większa ilość e, osób, którzy lubią tego samego artystę, więc te interakcje, które się między widzami dzieją, są bardzo fajne. To, że ludzie tańczą pod ekranem na przykład, to jest e, rzecz oczywista. To, no naprawdę można fajnie spędzić czas w ramach właśnie takich koncertów. W ramach jeszcze koncertów muzycznych, no, temat rzeka, po prostu nieopatrznie zadane <laughs> pytanie, że się tak wyrażę. Będzie na ekranach Multikina dokument, który teraz ma swoją premierę na festiwalach o Amy Winehouse. Amy.
Bardzo dobre, tak, bardzo dobre recenzje otrzymuję.
Tak. Rzecz dotyczy tak naprawdę jej życia jako artystki, troszeczkę jej biografii, co z czego, jak wynikało. Niestety historia tragiczna, ale dość powtarzalna, patrząc na artystów, jak to wszystko wygląda. I pierwszy pokaz będziemy mieli w ramach cyklu Kino, Kocham Kino trzydziestego pierwszego lipca z tempem Grażyny Torbickiej, tak jak zawsze w takich sytuacjach w ramach tego cyklu się to wszystko odbywa. Kto nie zdąży, to z kolei będziemy mieli w sierpniu od szesnastego do trzynastego codziennie po jednym pokazie właśnie tego dokumentu. Będzie można pójść zobaczyć. Będzie to oczywiście dokument nie tylko mówiony, ale przeplatany koncertami, muzyką w ogóle. Bardzo, bardzo interesujący dokument i fajnie, że takie rzeczy są kręcone i pokazywane właśnie w kinach.
Czyli już od trzynastego do szesnastego sierpnia, tak?
Od szóstego do trzynastego sierpnia codziennie będzie jeden seans właśnie tego dokumentu pokazywany.
A od szóstego do trzynastego sierpnia.
Na podobnej zasadzie troszeczkę było jakiś czas temu Metallica pokazywała też swój dokument, też tak pokazywaliśmy przez tydzień czasu po jednym seansie, za każdym razem były tłumy. To jest po prostu większa możliwość dotarcia też do Państwa, nie każdy może przyjść jednego dnia tylko zobaczyć, a to są naprawdę bardzo wartościowe dokumenty i fajnie zobaczyć coś takiego.
Myślę, że, że też takie tragiczne historie, pomimo, pomimo tego, że to nie zabrzmi zbyt dobrze, ale one się dobrze po prostu sprzedają.
No niestety, niestety tak, ale to jest coś takiego, jak kiedyś rozmawiałam sobie w biurze też na temat właśnie takich postaci jak właśnie Amy Winehouse, że ludzie, którzy nam przedstawiają niesamowitą muzykę, mają niesamowity dar, ale ten dar się z czegoś bierze, z tej wrażliwości, która jest i z tego powodu bardzo często nie dają sobie rady w tym normalnym, otaczającym nas, świe- nas świecie.
Niestety. Dokładnie.
I błogosławieństwem dla tych osób jest, jeżeli trafiają na menedżera, który zrobi za nich wszystkie te rzeczy, których oni absolutnie nie ogarniają, ale nie, da, nie dadzą się też zniszczyć. A niestety wiadomo, jak jest sukces, to się dużo takich pasożytów wokół dzieje.
Różnych pojawia, a takie osoby myślę, że też nie potrafią jakby odróżnić, kto jest tak faktycznie ich prawdziwym przyjacielem, a kto nie i I to są też osoby bardzo wrażliwe i mimo wszystko mocno zakompleksione, takie niepewne, wbrew pozorom.
Mają swój świat, w którym są rewelacyjni, a poza tym światem zaczynają się po prostu problemy takiej prozy życia, no, które niestety nie dają sobie rady.
Tak. Dokładnie.
I z tego powodu myślę też, one są takie, te historie tragiczne niestety dla nas interesujące, ponieważ um, pokazują właśnie ten inny świat, do którego my takie szaraczki raczej dostępu nie mamy. E, I, że tak powiem, no, talent też nie taki, <laughs> że się wyrażę.
No, nawet jakby się chciało, to cóż zrobić?
Dokładnie, tak. Jak to mówią, talent i jeszcze troszeczkę szczęścia.
Dokładnie. Em, czyli mamy dużo koncertów, y, fajne filmy dokumentalne, y, filmy dla dzieci, y, fajne premiery, ale mamy też jak zwykle w Multikinie to bywa coś, y, ze sztuki wyższej, czyli to już wspominałaś, wystawy. Co za wystawy będziemy mogli zobaczyć przez wakacje?
Tak. Wspominałam Państwu, Państwo wybaczą, ale sobie dam ściągę, bo tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, a nie chciałabym po prostu tutaj czegoś, żeby mi, coś, żeby mi umknęło. Um, Rozpoczynamy cykl przedstawień, przedstawiania Państwu filmów dotyczących wystaw największych artystów uznanych w, w świecie sztuki. Są to filmy, które są, są tak skonstruowane, że przedstawiają i artystów w odpowiedniej fazie ich życia, tak można powiedzieć. Jak doszło do tego, że albo tymi artystami zostali, albo jak doszło do tego, że dane dzieło zostało akurat namalowane. Z wypowiedziami najlepszych krytyków sztuki czy kustoszy muzeów. Są to wystawy z największych muzeów świata, tam gdzie są największe dzieła danych artystów zebrane. I tak, proszę Państwa, teraz trzynastego lipca będziemy mieli wystawę dotyczącą Rembrandta. Co ważne, ten Rembrandt będzie miał powtórkę dziesiątego sierpnia jeszcze. Będzie to połączenie wystawy, jak była tworzona jedna wystawa, wiadomo, one są takie obwoźne, że tak powiem, ponieważ no, każde muzeum swoje um, wszystkie obrazy trzyma, że tak powiem, na swoim terenie, ale raz na jakiś czas są z iluś zbierane, tak, udostępniane z iluś muzeów.
Te zbiory są udostępniane. Mhm.
I to właśnie tutaj jest połączenie National Gallery z Londynu, a także z Muzeum w Amsterdamie. I tutaj właśnie będzie przedstawiony Rembrandt. Będzie z kolei dwudziestego lipca um, przedstawienie impresjonistów, a więc tutaj już Degas, Cézanne, Monet, także tutaj się będzie troszeczkę działo z trzech różnych muzeów, łącznie z muzeum z, z Nowego Jorku. Także tutaj one są akurat bardzo rzadko pokazywane, a tutaj jedną wystawę się udało właśnie taką zorganizować. Będziemy mieli trzeciego sierpnia i tutaj będziemy mieli tylko jedno, jedną, nie będzie już powtórki. Będziemy mieli Vincenta van Gogha, także też z jego muzeum z Amsterdamu. I wszystko właśnie przeplatane w tym, w jaki sposób osobowość, duch epoki wpłynął na Powstanie jego dzieł. No i to jest dla mnie też perełeczka, proszę Państwa. Będziemy mieli także Dziewczynę z perłą. Ja uwielbiam Vermeera, to jest dla mnie po prostu mistrzostwo świata. Jak byłam zakochana zawsze w Claudzie Monecie, to tak dalej nim jestem, ale jak zobaczyłam po prostu Vermeera, a w ogóle jak Dziewczynę z perłą, jeszcze jak film obejrzałam Dziewczyna z perłą, to już w ogóle Scarlett Johansson jest tam genialna.
To już w ogóle.
I
Także po prostu zapraszamy, bo, bo się bardzo dużo dzieje.
no mogę mówić i mówić, no.
No możesz mówić i mówić, a ja niestety muszę brutalnie ci przerwać, bo czas nam się kończy. E, czyli w Multikinie przez całe wakacje będzie działo się bardzo dużo. Zapraszamy na stronę Multikina, tam wszelkie informacje zawsze znajdziecie. E, moim gościem była Wioletta Kozłowska po raz ostatni, jeżeli chodzi o ten okres wakacyjny, także życzę Tobie udanych wakacji.
Wzajemnie i Państwu też życzę udanych wakacji. Zapraszamy do nas.
A ja zapraszam teraz na króciutką przerwę, a po przerwie kolejny gość, doktor Piotr Chrobak. Do zobaczenia za chwilę.